Uczniowie klasy pierwszej językowego liceum Prymus realizują projekt społeczno-biznesowy Green City Gniezno 2025. W jego ramach wspólnie z uczniami z młodszych klas spotkali się w Parku Miejskim, by posprzątać śmieci zostawione przez gnieźnian.
Chcemy przedstawić nasze miasto jako czyste i zielone, dlatego właśnie na przykład dzisiaj sprzątamy. Naszym celem jest nauczyć te przyszłe pokolenia dzieci z podstawówki, które będą rządziły tym światem po nas, po seniorach, po naszych rodzicach, co to jest ekologia i dlaczego to jest tak bardzo ważne, że zmiany klimatu, globalne ocieplenie, zanieczyszczone środowisko jest bardzo ważne i chcemy, żeby więcej ludzi o tym wiedziało, żeby się tym zainteresowało, żeby po prostu nasze miasto było ładniejsze, piękniejsze i mniej zanieczyszczone.
Pierwszą naszą akcją jest właśnie sprzątanie miasta. Jako szkoła zorganizowaliśmy młodsze klasy, żeby przyszły i posprzątały razem z nami Park Miejski, żeby to miejsce było czystsze. Jak chodzimy właśnie po Parku Miejskim, to widzimy, że ludzie wyrzucają śmieci, nie sprzątają, no to nikt na to nie zwraca uwagi, a chcielibyśmy, żeby ten park wyglądał lepiej, bo jest to jedno z głównych miejsc w Gnieźnie.
Jestem też w szkole średniej i teraz coraz bardziej zwracam uwagę na to, jak wygląda nasze miasto, ponieważ jednak to jest dla nas ważne, żeby było tu czysto, zielono.
W ramach projektu odbędą się jeszcze warsztaty oraz gra miejska.
Już mieliśmy jeden warsztat na naszych drzwiach otwartych i gra miejska dla dzieci właśnie z klas 4 do 6, gdzie właśnie będą zadawane im pytania, quizy oraz będzie również rozrywka dla tych dzieci na rynku przy posągach królów. Też trochę się dowiedzą o historii naszego miasta, o ekologii, jak dbać o środowisko, jak oszczędzać wodę, energię i tak dalej.
Okazuje się, że postaw proekologicznych dorośli mogą się często uczyć od młodzieży.